Cześć, witajcie u mnie na kanale. Dzisiaj przychodzę z bardzo nietypową paczką, właściwie taką mega paką komiksów, albo sam nie wiem do końca czego, bo tutaj jest przesyłka niespodzianka, ale też nie od byle kogo. Przesyłkę dostałem od Sylwka. Tak, od Sylwka, z którym niejedno razem nagraliśmy, praktycznie znamy się od początku istnienia mojego kanału, kanału Komiksomania, bo bardzo szybko gdzieś tam złapaliśmy kontakt, wspólny język, razem co nieco nagraliśmy, oczywiście ekipa nam się poszerzyła, wszystkich pozdrawiam, ale tutaj dzisiaj jest właśnie przesyłeczka od Sylwka. Z drugiej strony Sylwek to niezły kawalarz, napisał do mnie, chcesz tam taki komiks, mam jakiś, coś mi tam przysłał foto i mówię, dobra, biorę to, pewnie z chęcią zapoznam się z tym obrazem grozy, taki horror był. I idąc do paczkomatu, nie spodziewałem się, że tak spuchnę, wracając do domu. Daleko co prawda nie mam, ale bicek bolał, bicek bolał, właśnie mówiłem Sylwkowi też przed chwilą. Dzisiaj jest wtorek, jak to odbieram. Mam nadzieję, że do czwartku się wyrobię. Otwierajmy. Sylwek, jeszcze na wstępie raz Ci bardzo, bardzo dziękuję. Zaszalałeś, nie wiem czym sobie na to zasłużyłem, ale bardzo Ci dziękuję. Przejdźmy już do tego, co tygryski lubią najbardziej. Sylwek, lecimy z tematem. Otwieramy. Co tutaj mi pan nadawał, że mnie tak ręce spuchły. Będę sobie to może tak dawkował, żebyście też mogli widzieć i żeby było mi tutaj wygodnie. Wszystko lecimy na takim, wiecie, spontanie. Co jest pięć. Od góry do dołu. Na pewno będzie solidny film. Czasowo mam nadzieję, że macie kawę i herbatę i tak dalej. O, W E. Pamiętam, pamiętam to. Świetny notes. O, tutaj coś jest. Nie będę teraz tego czytał. Stawię to na później. Ale notesik super. Co nie? A tutaj Wiedźmin, tak, komiks. Kojarzę to. O, patrzcie, zapowiedź Lucyfera. Egmont tutaj to wydawał jeszcze. To jest ta wersja Lucyfera, która była wydawana na początku jak koło dwa dziewiątego, coś takiego. No zobaczcie, dwa jedenaście, no niewiele się pomyliłem. Tak, tutaj taka zeszytówka z Wiedźminem, bardzo fajnie rysowana. O super, ja lubię zeszytówki, więc będzie tutaj w mojej kolekcji. O, jest plakat. Kurczę, że sobie tego nie powiesiłeś koło Lary? No, no, no. Swoją drogą gierka, jak ta lala. Ja co prawda nie jestem graczem, ale doceniam. Widziałem, jak grali u mnie w domu rodzinnym, także wiem, w czym to się je. Następny fajny taki zeszyt, pogrubiony. Pogromca. No niczym Punisher, od razu się tutaj rzuca. Polscy autorzy. Fajny, grubszy taki papier, kredo.
Ni to kreda, ni to offset. No ciekawa struktura. No i ciekawie wyglądający komiks. Oczywiście polscy autorzy. Ciekawy styl. No. Dobra. Coś zabija dzieciaki. Następny tytuł i tutaj Dom Slaughterow. O tym była mowa u was, panowie, tak? Wiem, że rozmawiałeś na pewno z Łukaszem? Czy na pewno? No kurczę, tyle tych materiałów, że nie wiem, ale rety, zaszalał pan z tymi horrorami. To nie jest na pewno dla dzieci. Zamknij oczy. <laughs> Tak, materiał nie dla dzieci na pewno. Tutaj mocniejsze wrażenia, świetnie wydany. Komiks non, Non-Stop Comics, Boom Studios, czyli tutaj już możemy się spodziewać treści dla dorosłych. Zresztą tutaj tak samo. Nie widzę tutaj ostrzeżeń. Tutaj było na pewno. Albo na jednym z naszych materiałów coś było, gdy rozmawialiśmy o horrorach. Tak, na pewno o horrorach na Halloween. Czyli jak ktoś jest tu pierwszy raz zainteresowany unboxingiem, a nas nie zna przypadkiem, to zachęcam do obejrzenia materiału właśnie na tym kanale, jak i na innych naszych kanałach, gdzie wspólnie się spotykamy i sobie gadamy o różnych komiksach. O rety, to jest takie grubie? A nie, to są dwa komiksy. Oblivion Song. Tutaj też będzie raczej horrorowo, bo tutaj są nazwiska. Kirkman, zresztą pamiętam też tutaj recenzje bardzo pozytywne i to bardzo fajnie wygląda. Nie wiem, czemu mnie to spotkało. Sylwek, powiesz? Nie powiesz? Kurczę, oby kamera mi nie uciekła. Kolejny tom. O, świetne rysunki. Kiedy ja to przeczytam? Nie mogę tego położyć na wieczną kupkę wstydu, która mi się tylko tutaj powiększa z miesiąca na miesiąc. Będę musiał tutaj ruszyć z tematem. O, znowu coś grubszego, znowu zbiorcze wydanie. Kurczę, ale pojechałeś z tematem. Chyba dla ciebie. <laughs> No nie wiem, muszę, muszę przeczytać opis i będę... Nie, czternaście plus. Czyli już niedługo, nie? Poczekamy. O, fajne, ale przyjemne. Co powiesz?
Fajne.
<laughs> O, tu zobacz. No, zobaczymy, zobaczymy. Sprawdzę i, i polecimy. O! I tak, teraz tutaj Mike Mignola, tak. Jenny Finn i Falconspeare. Znowu Mike Mignola. Ale to jeszcze nie to. Czy to wchodzi w ten cykl, te, ten cykl z tym komiksem, który mi pokazywałeś?
O, jest wampir. Tak, tutaj pamiętam też recenzję. Tutaj było horrorowo, tak w stylu właśnie łowców wampirów. Tutaj też, oczywiście to też tutaj Mike Mignola tworzył. No ja za dużo nie mogę powiedzieć o tych komiksach. Tyle, że właśnie znam je z twoich recenzji i chyba z Łukaszem o nich rozmawiałeś zazwyczaj. Pięknie zilustrowany. Oczywiście no styl horroru, upiornie i tak dalej. Coś na mroczne wieczory. O, zobaczcie tutaj niczym z Lovecrafta. Bardzo ładnie wydane. Tutaj mamy wydania egmontowskie. Tutaj jest Nonstop Comics, czyli to chyba nie wchodzi z sobą, z sobą w interakcję. Miasto latarni. Tytuł gdzieś mi przemknął przez wzrok na pewno i przez ucho też. Oj, jak tutaj realistycznie. Pięknie namalowany ten. Jest tutaj brutalnie. Ciekawie to wygląda. Któż to wydał? Lost in Time. Bardzo fajnie wydane. Nigdy nie miałem chyba komiksu żadnego z Lost in Time, więc jest, jest cudo. Kolejny tom. Miasto latarni. O, Sylwek, zaszalałeś z tym cyklem, bo widzę, że tu jeszcze jedno miasto latarni. Więc tutaj jakoś to idziemy cyklem. Trzeba będzie to poukładać. No, jest co czytać. Do końca roku na pewno się nie wyrobię, patrząc na to, co mi tutaj nadesłałeś, panie drogi. Totalnie zmiażdżyłeś system. Bardzo ciekawie to wygląda wszystko. O, wezmę tu teraz to. Wademekum złego ojca. I zobacz, co ten ojciec robi. Ładnie mu z tego barana, o, tak zwanego. I zobaczcie tutaj. Kto tak uczy dzieci? A powiedz, ja was tak uczę?
Nie.
No to już widzicie? Widzisz, Sylwek? Mam tutaj też podkładkę. Świadek naczelny powiedział, że tak nie uczę. Chociaż o, to są ciekawe takie. <laughs> O, a tego was uczę?
Nie.
<laughs> Też, też. To mi się też nie zdarzyło, nie?
No nie.
Jeszcze nie zasnąłem przy telewizorze. O, ale to będzie ciekawe. Chyba możemy to razem czytać.
No.
Będzie śmiesznie, nie? O, nie wciągnę. O, tak, o, to jest to. To jest to, co pierwotnie miało do mnie przyjść. Czyli to miał być taki spacerek, wiecie. Idę sobie, biorę pod paszkę, pies na smyczy i lecimy do domciu. A tu jednak sto sterta tych komiksów. A tutaj nie ma Mike'a Mignoli. A i myślałem, że to właśnie wchodzi w interakcję z tamtymi komiksami. A jednak nie. Glenn Fabry tu rysuje? Tak to wygląda trochę. Tu już album taki fantastycznie podkręcony. O, tutaj Jest wstęp Mike'a Mignoli. Styl jest kosa. Bardzo taki realistyczny. Przypomina mi tutaj twórców, autorów, rysowników z Up two thousand, rysujących właśnie sędziego Dredda. Też tutaj się dzieje. Zobaczcie, no są tutaj stwory wynaturzenia, jakieś mutacje. Richard Corben. No, wygląda intrygująco. Jeszcze tu muszę wydobyć. Jeszcze coś tutaj jest. Jest tutaj tego sporo. Tutaj taki mini shorcik. Zin dobry. Fani zinów na pewno tutaj znajdą coś dla siebie. O, niemy komiks. No, ciekawie. Też będzie dobra ciekawostka. I tutaj na samym końcu miałem jeszcze taki coś. Adrian Madej, Misja. Kultura gniewu. Twarda oprawa. Bardzo ładnie to wszystko jest wydane. O, dziękuję, dziękuję za pomoc. Co tam znalazłaś? Misja. O. Smok Diplodok, tak? O, tu krasnale są, ale to chyba też nie dla dzieci. Coś mi się wydaje. Zamki. O, tu jakiś troll. Kurczę, no styl w niektórych kadrach rodem jakby to rysował Simon Bisley. Kurczę. Bardzo mi przypominają tutaj te niektóre rysunki właśnie Simona dzieła. O, tutaj taki, takie idealne zwieńczenie średniowiecza, jak to wyglądało. Misja, no to może być ciekawe. I zobaczcie, ile tutaj komiksów nasłał mi Sylwek. Totalnie zostałem przygnieciony komiksami, których może bym, <laughs> może, no nie będę się oszukiwał ani was. Większość takich komiksów bym nigdy raczej nie przeczytał, chyba żebym trafił je w bibliotece. A moje biblioteki niestety tutaj są dość kiepskawo zaopatrywane. Mimo wszystko i tak coś czasem uda się trafić. Nie wiem, za co najpierw się zabrać, ale ciekawe mnie tutaj te produkcje Mike'a Mignoli. Oczywiście mglisty wymiar również. Pierwsze co. No, jestem zaintrygowany. Jest tutaj sporo, sporo dobra, ale <laughs> chyba te wademekum złego ojca zaraz wiedzie, co?
To będzie najlepsze.
<laughs> To zaraz odpalimy sobie. I mam nadzieję, że Wyrobię się do czwartku, żeby to było jak najszybciej na kanale. Sylwek, jeszcze raz serdecznie dziękuję. Przerosło to moje oczekiwania, bo tak jak mówiłem, spodziewałem się tylko tego jednego tytułu, a tutaj cała styrta, że tak powiem, dobra komiksowego. Jest co czytać, jest co oglądać. Dzięki Ci jeszcze raz bardzo. Ja się biorę za Vademecum Złego Ojca. Widzimy się za jakiś czas. Trzymajcie się, cześć.
Nie pamiętasz nic ze swojego dnia? Nie. Faktycznie, to nie moja córka, to złota rybka. Ha, ha.